Witam serdecznie wszystkich. Dzisiaj Wam chcę pokazać kolejny ścieg z półsłupków. Jest to ścieg wykonany za tylną pętelkę. Pokażę, jak wykonać go w okrążeniu i również pokażę, jak wykonać go w robótce prostokątnej. Jest to bardzo łatwy ścieg. Można go zastosować w wykonaniu torebek, koszyczków, również innych robótek owalnych lub okrągłych. Każdy półsłupek ma takie górne oczko i zwykły półsłupek zawsze wykonujemy, wbijając szydełko pod to oczko, pod dwie pętelki. To jest zwykły półsłupek. Ścieg, który wykonamy teraz, robimy wbijając szydełko tylko pod tylną pętelkę tego oczka. Wprowadzamy pod tylną pętelkę szydełko, nawijamy nić, ciągniemy z powrotem i mamy dwie pętelki na szydełku i wykonujemy półsłupek. Powtarzamy. Wbijamy szydełko pod tylną pętelkę, nawijamy nić i wykonujemy półsłupek. Powstaje nam taki ładny ścieg. Teraz pokażę, jak go wykonać w prostokątnej robótce.
Trochę inaczej wygląda. Zaczynam nowy rząd, robiąc jedno oczko łańcuszka i również wprowadzam za każdym razem szydełko pod tylną pętelkę każdego oczka, robiąc półsłupek. Jedno oczko łańcuszka, odwracam robótkę i znów wprowadzam pod tylne pętelki każdego oczka szydełko, wykonując półsłupki.